Zaczynamy rolować, zaczynamy rolować, zaczynamy, zaczynamy i się mega stresuję, ale czekaliśmy na to wszyscy, my, całe życie. Część już z was ma, ja nie mam, część z was nie ma, mamy, nie mamy. Dobra, 14 godzina, czyli znaczy to, że rolujemy. Pierwszy roll, pierwszy wish.
Pierwszy temple.
A dobra, widzimy, że coś leci! Dobra, ty chcesz kogo?
Może kolej będzie kolejna.
Kolej, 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 kolej.
C2.
Też nie jest źle, to Joda jest dobra. Dobra, teraz Tighnari.
W razie czego mam jeszcze jednego wisha. Dobra.
Tighnari, Tighnari, Tighnari.
Dalej fioletowe.
Dobra, kolej, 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 kolej.
Tutaj będzie kolej, na pewno.
Kolej, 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 tu będzie kolej, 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 kolej. Taniec brzucha robimy, bo to jest Sumeru.
Kurde.
Oh my God! Jaki ona ma śliczny splash art w ogóle!
O!
To jest pierwszy raz, kiedy widzę splash art kolej. Dobra. To były sekundy, ale dobra, super, fajnie, że kolej ci poleciała. Naprawdę mega. To jest mega, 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 mega.
Dokładnie.
Bardzo dziękujemy za wspólne rolowanko i powodzenia w zdobyciu Tighnariego.
Ja też bardzo dziękuję. Udało.
Trzymaj się, pa pa!
Dziękuję bardzo. Pa, pa.
Dziękujemy. Halo, halo, dzień dobry. Wiem, że Koperek ze mną... O, jest! Koperek ze mną nie rozmawia, dlatego że mnie nie lubi. Prajgę. Koperek ma 143 wishe. Ja pamiętam, Koperek mówił, że jeżeli mu nie poleci, to chyba odstępuje od tego, ale teraz zobaczymy. O, Koperek, słychać cię! Pogies! Dzień dobry!
Siema, dobra, to na rozgrzewkę dajemy standardzik.
Cześć! Dawaj! Ululululululu. A nie czekasz, aż będzie Tighnari na standardzie? Dobra, pokaż. Dawaj, Lisa. Lisa leci na C6.
Hey, that's pretty good.
Ale gratulacje Kei.
O, a to nawet nie napiszę.
Co ty chcesz? Weź powiedz, zanim klikniesz dalej, co ty chcesz? Kogo ty chcesz?
Monte, Monę.
Monte, Monta. Say what?
Chyba C2.
Catching w tym patchu jest OP? Dawaj, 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 dawaj.
Tu jeszcze dobiję.
Daroda! To search for the
Wait a minute.
Diona! Na uuu!
C6. Też obie na C6.
Pogies! Nice. A to twoja druga już. Masz już z eventu? Uszka cian!
O.
Uszka, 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 uszka.
Może z 40, 50?
Uszka, uszka, uszka cian, uszka cian, uszka cian, uszka cian. Mimi cian, mimi cian, mimi cian, mimi cian. Mimi, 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 mimi.
Łatwo. Chyba z 40 wiszy było w ogóle.
Tak! Super! Pierwszy Tighnari. Widzicie? Bo krzyczałam Mimi cian, ale on śliczny. Dobra, jest.
Nie no, bez kitu, 40 wiszy mi wypadło.
To dziękuję za wspólne wiszowanko. W takim razie gratulacje.
Siema.
Szybkiego Tighnariego. Wieszak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wow, wow. Ty lecisz po Zhongliego, już widzę.
Zhongliego.
Dobra. Masz gwaranta, czy nie?
Gwarancik, gwarancik.
Dobra, no to jakbym się tak szybciej. I ewentualnie jak nie on, to kolej. Łatwo. Pierwsza dycha, tak o. Dobra, teraz Zhongli, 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 go daddy, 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 go. Okej.
Okej. Go Daddy! Dobra. Ty Dajony nie miałeś? Okej, dobra. Daddy! O, kurde, mol! Dawaj, jeszcze coś tam masz zakitrane, czy nie? Czy wszystko już poszło? Dobra, to teraz odda. Musi oddać teraz. Musi teraz gdzieś oddać. Chodź do nas, tatko Geo! Geo, tatko ze swoją gromadką. Teraz leci Geo! No nie. To jak zawsze mówię, jak teraz nie oddało, to na pewno w pierwszym wishu po streamie odda. I chyba Ewelince tak oddało i komuś jeszcze tak oddało. Chyba Kamilowi którymś razem. Więc na pewno ci odda. Ale dziękuję. Dziękuję za wspólne rolowanko. I został nam Skazuś chyba jako na koniec teraz. Dzień dobry, witam serdecznie. Jak nastrój, jak sytuacja, jakie masz plany na to rolowanie?
O kurna, no to zaraz mówię. Wyciągamy Zhongliego i przy okazji C6 kolej musi polecieć.
Dawaj, no. Dobra, nie ma problemu, robimy to, widzowie. A, C6 kolej, znaczy, no.
Ogólnie pity mam ogólnie chyba 63 jakoś tak.
Czyli wysokie,
Także to jest 73.
ale gwaranta nie masz.
Nie mam, 50 na 50.
C, kolej, kolej, miejska, PKP, PK.
No w sumie nie mam i na C6 to też może być.
Dobra. <laughs> No dobra.
Prawdopodobnie teraz coś leci pięciogwiazdkowego, to...
Leci. Daddy! Nie widzimy?
O kurwa, ale się boję w to klikać teraz.
Widzimy. Daddy, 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 daddy. Akurat trzeba trochę zawieszać. Diona. Diona jak daddy! Diona jak daddy!
Zhongli, błagam cię. Ja cię potrzebuję do mojej Ganyu.
Diona jak... Proszę. Potrzebuję cię, potrzebujemy cię. Musisz przyjść. Zhongli?
Kurwa!
Jaka reakcja! <laughs> Teraz masz gwarantę, oddaję ci teraz.
Oby. Dobra, chociaż C6 kolej, błagam. Nie, fiszka.
Boże, jak nie oddaję to tobie, co jest? Dawaj. A teraz masz jeszcze teraz jakieś łyżki.
No. Tak. Na ten pula nie starczy, więc musimy pojedynczo.
Dobra, musi którymś polecieć, Zhongli. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Zhongli. To jest twój czwarty rerun, znaczy trzeci rerun, czwarty baner z tego co pamiętam, więc mógłbyś łaskawie ruszyć pupcie swą śliczną, bo kształtny masz kolej.
Dobra, chociaż kolej teraz.
Kolej, kolej!
To jest nie tak z tym banerem.
Co? Słuchaj, a co jeśli to przeszła klątwa fioletowego baneru z Tower?
No, na pewno.
Słuchaj, patrz!
Mamy jeszcze jednego.
Teraz leci. Lecisz, daddy. Lecisz, daddy. Daddy?
Dobra, najwyżej sobie wyeksploruję Sumeru jakoś.
Na pewno, patrz, teraz rozłączysz streama, pierwsze wishowanie i ci leci, totalnie, ci mówię.
Kurde, no.
No.
Dziękuję bardzo i powodzenia, na pewno zobaczysz, poleci ci. Powodzonka. Dobra, widzowie, z tego co widzę, nikogo już w poczekalni nie mam, czyli lecimy z moim rolowaniem. Lecimy z moim rolowaniem, ale się stresuję. Słuchajcie, to ja zrobię tym teamem, bo to jest mój team, którym ja grałam nieskończenie długo. To jest mój pierwszy dobry OP team i myślę, że to będzie ten team. I myślę, że ten team powinienem oddać. Dobra, widzowie. Pierwsza dyszka. PT mam słabe. Dobra, kolej. Chcemy kolej. Chcemy kolej, ponieważ Dionę mam. O, ale się stresuję, dobra. Pierwsza dyszka. Pierwsza dyszka, widzowie. Musi polecieć. Ła, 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 łatwo. Dobra. Lecimy drugą. Rozgrzewamy się po ciebie, maluchu. Proszę, poleci teraz mi druga kolej. <laughs> Druga kolej, widzowie. Nowy kolej chyba? Z jednej strony nie mogę narzekać, bo dostaję kolej, a z drugiej strony trochę mało tych czwórek, co? Dobra, nie ma co narzekać. Bo niech mi język uschnie od takiego gadania, widzowie. Niech mi język uschnie od takiego gadania. Dobra.
<laughs> No, no, no.
Dobra, wykrakałam coś tutaj. Mi, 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 chan, mi, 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 chan, mi, mi, chan, mi, mi, chan, mi, mi, chan, mi, mi, chan. Dobra, jeszcze nie jest czas na mi, mi, chan. Jeszcze nie jest czas na mi, mi, chan.
Oh my God!
Też nie jest źle, bo chyba mam ją teraz na C5 albo na C6, więc to też nie jest źle. Więc to też nie jest źle. Kurczę, ile poszło? Słuchajcie, poszło 40 wishy, czyli mam jakieś PT teraz? 46? Jakoś tak mam PT, tak, mam PT chyba 46. Na 50 coś wejdziemy, nawet to jeszcze wiecie, to nie jest nawet jeszcze... Dobra, powoli. Powoli, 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 kolej. Diona! Darmowy wish! Czy się skończyło dzisiaj szczęście moje? Nie wiem, zobaczymy. Zostało nam 10 tysięcy wishy, primo w sensie. Dawaj. Mimi-chan, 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 mimi-chan.
No! God, please, no! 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 No!
Mona! Z dwojga złego to było wczesne, a Moną gram, więc... Dobra, lecimy, lecimy dalej, kochani! Nie poddajemy się! Rączki w górę! Rączki, rączki, rączki! Dobra, lecimy.
To nie chociaż kolej mi poleci.
Wait a minute. Who are you?
Oddajcie mi moje szczęście! Oddajcie mi moje szczęście, proszę! Proszę oddać mi moje szczęście! W tej chwili! Proszę oddać mi moje szczęście! Gdzie jest moje szczęście? O, czyli teraz mam na C6, dobra. Bra, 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 bra. Pa, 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 pa. Czemu, czemu, czemu tak mi źle? Kolejkun, ohayo gozaimasu. Ta, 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 ta. Mimi, mimi, chan, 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 mimi, mimi, mimi. Kolej, dzień dobry, ohayo, ohayo. Dobra, proszę, teraz przyjdź. Tighnari-chan, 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 Tighnari-chan. Tighnari, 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 Tighnari. O nie! Gdzie? Hello there! Widzowie, ja powinnam WD zerować, a nie siebie z Primo. Tighnari, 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 Tighnari!
Oh my God!
Arigato gozaimasu! Tighnari-kun! Jeszcze tak daleko. Jak ci nie wstyd jest, Tighnari? To ja wszystkim mówię, jaki jesteś piękny, a ty dopiero teraz do mnie przychodzisz! Ile tego pity było, widzowie? 88? Dychę rzucam tutaj. Rzucam tutaj dychę. Nic. No, niestety. Niestety, widzowie, w moim wykonaniu to rollowanie w ogóle nie oddało. Jestem załamana. Jestem załamana, że Tighnari stwierdził, że kocha mnie tak mało. Naprawdę, jestem w ciężkim szoku. Czuję się, widzowie, czuję się jak Marysia Starosta. Bo przypominam, że Marysia Starosta... Nie, to nie była Marysia Starosta, ale Marysia była w lekkim szoku, widzowie. Dobra, mamy Tighnariego, ale jakim kosztem? Widzowie, zużyłam, na Tighnariego zużyłam dzisiaj, powiem wam ile wishy. Jakoś 132 wishe poszły. Fakt, że Mona poleciała szybko, ale...